Powitać piyknie. Ôpedziołbych wōm to, jako to pojechoł, w sumie niy pojechoł, ba wyjechoł na handel do Ameryki, jako żech sie dorobiōł miliardōw, tysiyncy milionōw dularōw, telo mioł dularōw, że wyście telo nigdy niy mieli ani mieć niy bydziecie. A zaczyno sie to wszyjsko wtedy, kej miołech nojhrubszōm gazdōwkã w całym Cyrwiynym. Miołech pewnie cosi 16 psōw i dwie ôwce, w tym jednego barana. No i produkowołech te ôscypki na dużōm skalã, bo pewnie zaopatrowołech w ôscypki całōm Polskã, całe Niymcy i jeszcze kawałek Związku Radzieckiego, bo wtedy jeszcze bōł Związek Radziecki, a niy Ruski, tak jak teroz. No i dostołech takōm propozycyjõ ôd kuzyna z Hameryki, żebych przijechoł tam, żebych ôtworzył tam farmã i robiōł im ôscypki i że zarobiã wiyncyj piniyndzy jako tu. A wiycie, że jŏ na piniōndze chytry, no to se myślã, no to jadã. No i pojechołech. No i pojechołech pociōngiym, kuzyn mi kupiōł bilet. No i jechołech pewnie tym pociōngiym cosi, jŏ wiym kielo, niy wiym, czy pōłtora roku. No i cosi koło tego pewnie było. No i nareszcie tak zajechoł. Ale jŏ wziōn se ze sobōm z chałpy, niy wiym, cych wziōn. No i cosi pewnie żech wziōn 7000 tych ôscypkōw i liter zyntycy do takigo słoicka. No i kuzyn mie tam ôdebrał w Ameryce i zawiōz mie tam do siebie. A siedzioł w takij murzyńskij dzielnicy, co było tak ôd chuja murzynōw. A jŏ murzynōw tak strasznie niyrŏd widzioł. No ale wiycie, kuzyn mioł swoje sprawy, ôn na drugi dziyń poszedł do swojij roboty. No a jŏ myślã se, pasuje cosi tego grosa chycić, mōm wtorysi tyn ôscypek, no to zacnã handlować. No i wyniōsłech tam przed chałpã dwa kłodki, deskã, ôschodzōłech ôscypki. Sztyry take wybrołech nojpiykniyjsze. No i czekōm, a same murzyny chodzili. No i tak pewnie uczekołech sie cosi za 2 godziny i prziszoł ku mie trzech murzynōw z takimi żelaznymi prōntkami. Takŏ hrubŏ żebrōwka.
No i pytŏ sie mi: „Who you are?” No, joś wiycie, że sie wkurwiōm, jak ftoś do mie powie „chuju”. No i wstanōłech i przipierdolołech jednemu z kolanka w głōwkã. No i tak, że sie ôn przewrōcił. I wychujowołech go i godōm, że ty mi chujowoł niy bydziesz. No ale se zabocył, że ich było trzech, a jŏ je sōm. No i tych dwōch, co koło niego stoło, wziyno i nawdupcali mi tymi prōntkami. Tak mi nawdupcali, że tak jeszcze nikōmu niy nawdupcali, jako mi wtedy nawdupcali. I zadupcyli mi te ôscypki i te dwa kłodki, i tōm deskã nawet tyż mi zadupcyli. I uciekli w kurwę. No i wieczōr kuzyn przijechoł z roboty, a jŏ taki pokalicōny siedzym w izbie i godōm, że jŏ pierdolã take biznesy, bo godōm, mie w Polsce szanowali i byłech biznesmenym, a tu chuja dostołech wpierdol ôd murzynōw. No to ôn mi gŏdŏ: „Nie bój się nic, kuzyn, jutro cię zawiezę tam, kaj jest dużo białych ludzi. Tam mam takie fajne miejsce, ôzłożysz se tam stragan i bydziesz se ôscypki sprzedawoł. Na pewno coś zarobisz”. No i dyć i chuj. No i wziōn mie na drugi dziyń. Zajechali my coś pewnie 14,5 godziny w jednōm strōnã. A my zajechali, wysiadōm. I patrzym, takŏ sakramenckŏ białŏ chałupa. Ôn mi gŏdŏ, że to je White House. Jŏ gŏdōm: „Niy pierdol se, bo to białŏ chałupa”. A ôn mi gŏdŏ: „To je White House”. A jŏ mu gŏdōm: „Niy wkurwiaj mie, bo widzym, że to je białŏ chałupa i niy pierdol mi jakeś w chatę coś i tam”. I chuj, machnōł rynkōm i dobre. No i gŏdŏ: „Ôsłoż sie tu przed bramōm”, gŏdŏ, „tu na pewno sprzedŏsz wszyjske ôscypki”. No i dobre, wyôskładołech sie piyknie, nabyłech se innōm deskã, inne kulicki, bo tamte mi te wydupcōne murzyny zajebały. No i dobre, sprzedajym. No i wōm powiym, że ludzie kupowali. Dulary mi dawali. Chłop to nawet niy broł ôscypkōw, ba ciskoł mi dulary, niy wiym czymu. Dobrze gŏdajōm, że w Ameryce dulary same do cie przichodzōm. Ale chuj ze z tym. No i patrzym, jedzie policyjŏ, jadōm jakeś limuzyny czarne i stajōm przi mie. No i wysiadajōm z nich ludzie. Wysiadajōm i wysiadajōm. To takŏ limuzyna była sakramenckŏ. Jak siedym moich rozrzutnikōw i trzi traktory. No i wysiadali pewnie coś i pōł godziny z tyj limuzyny. I nareszcie jedyn podszedł ku mie i gŏdŏ: Że prezydynt Obama. No dyć to se myślã, chuj, jakisi prezydynt, no niy, Obama, se myślã, bã ftosi wŏżny ku mojemu straganie. No i patrzã, wysiadŏ z limuzyny. Przeciyrŏm ôczy i wiycie, kogo uwidzioł? Uwidziołech Murzyna. I zarŏziczku w tym mōmyncie tak żech sie wkurwiōł, że mi zadupcyli te sztyry ôscypki i tã deskã, i te kulicki, że chyciōłech jednego ôscypka, takigo starego, kiech niy zadupcył temu Obamie, tak że sie ôn ino przewrōcił. A mie resztã wziyni i spałowali i wziyni mie do heresztu. No i siedzã se tak w tym hereszcie. Siedzã, siedziołech cosi pewnie pōł roku. I resztã przijechoł po mie kuzyn i gŏdŏ mi, że kiegoś ty chuja zrobiōł. Gŏdŏ, bōłbyś zabiōł prezydynta Obamę. Jŏ gŏdōm, a ôni chuje mie niy chcieli zabić? Gŏdōm, kej mi prōntkami, kej mie bili, kej mie kłopali. Ôni co w tej, kurwa, świynci? Gŏdōm, niy moja wina, gŏdōm. Uwidziołech Murzyna, no i wydupcyłech mu, bo to była takŏ zemsta za tã ławkã i za te ôscypki. No ale wiycie, kuzyn dość bōł taki szpec i ôn to tam mi wyzałatwioł, że mie wypuścili za kaucjōm i wziōn mie w chałpã i sie pytŏ, czy sprzedajã dalej te ôscypki. Jŏ mu wtedy gŏdōm, weź ze mie niy wkurwiaj, weź sie ôdpierdol ôde mie, jŏ dupcã całą tã twojã Amerykę, pierdolę, jadã w Cyrwienne, tam sie mi dobrze żyje i piwo se wypijã, i papierosa se zakurzã, i choć co, i tyrli, tyrli. A tu tak chuja, wejdziesz przed chałpã i zarŏz cie murzyny nawpierdalajōm jakimisi rurkami żelaznymi. I jŏ dupcã, jŏ jadã w chałpã i dziękuję ci bardzo, żeś mie przygarnōł, ale wiyncyj do cie niy przijadã, ani ty tyż do mie niy przijyżdżaj, ani niy dzwoń, weź sie jednym słowym ôdpierdol ôde mie. I wziōnech jeszcze w tyn sōm dziyń, wrōciłech sie do Polski i pedziołech, i zarzekłech sie, że już wiyncyj nika z Cyrwiynnego sie niy wybierōm. Na razie.